Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam Was z mojego tutaj kącika. Dzisiaj zadanie jest takie. Skala Richtera służy do określania siły trzęsień ziemi. Siła ta opisana jest wzorem R równa się log z A przez A0, gdzie A oznacza amplitudę trzęsień wyrażoną w centymetrach, to jest logarytm naturalny przy podstawie 10, jeżeli nie ma podstawy, tak to interpretujemy. W centymetrach. A0 równa się 10 do minus czwartej centymetra jest stałą, nazywaną amplitudą wzorcową. 5 maja 2014 roku w Tajlandii miało miejsce trzęsienie ziemi o sile 6,2 w skali Richtera. Oblicz amplitudę trzęsień ziemi w Tajlandii i rozstrzygnij, czy jest ona większa czy mniejsza od 100 cm. Czyli tak, skoro wzór mamy, to jest skala Richtera równa się logarytm z A przez A0, co nie? To moglibyśmy to wzorem rozpisać na różnicę dwóch logarytmów, ale na razie może nie będę tak się w to zagłębiał, może nie będzie to potrzebne. Czyli tak, za R możemy podstawić sobie 6,2, w treści zadania to piszę, że tutaj tyle wynosiła ta skala Richtera. A tutaj mamy A, które mamy policzyć, co nie? A tutaj mamy 10 do minus czwartej. Tak. No i wynik jest w centymetrach. Dobra. I teraz tak, jak to przekminić? Chyba będziemy musieli rozbić jednak na te dwa, bo tu tak. Czyli mamy 6,2 równa się logarytm przy podstawie dziesiętnej z liczby a minus logarytm przy podstawie 10, 10 do minus czwartej. I już sobie to możemy policzyć, bo tu będzie 6,2 równa się logarytm przy podstawie a z minus, tu będzie do minus czwartej, czyli 10 do której da 10 do minus czwartej, no do minus czwartej, dobra. Czyli tutaj już zostanie nam log a plus 4, a tu jest 6,2. Dobra, czwórkę przenosimy, to będzie minus 4, czyli 6,2 minus 4 równa się log a, co nie? I teraz jak to mamy interpretować? Czyli mamy tak, 2,2 równa się log a, co nie? Nie ma podstawy, czyli tam jest dycha. Czyli 10 do jakiejś potęgi 2,2 do tej, co nie? To się równa a. I teraz 10 do potęgi 2,2. Wiemy, że 10 do drugiej to jest 100, co nie? 10 do drugiej to jest 100 by było. Oczywiście to jest w centymetrach. A tu mamy 10 do potęgi 2,2. To na pewno będzie więcej niż 100. Na pewno będzie więcej niż 100, na pewno. No bo 10 do trzeciej to już jest 1000. I teraz, z jakich tutaj wzorów skorzystaliśmy? No to teraz będę musiał zmazać chyba część. Dobra, może tu się... Nie, nie zmieszczę się, nie ma bata.
Dobra, ten wynik zostawię, ale środek tutaj będę musiał usunąć na moment. Napiszę Wam wzory, z jakich skorzystaliśmy. Podstawowy wzór na logarytm był logarytm przy podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi właśnie c równa się b. To jest wzór na podstawowy logarytm podstawowy, a tu co rozbiliśmy na dwa logarytmy, to był wzór logarytm przy podstawie a z liczby b minus logarytm przy podstawie a z liczby c równa się, muszą być te same podstawy. Logarytm przy tej właśnie wspólnej podstawie a z liczby b przez c. To były dwa wzory, które właśnie z tych wzorków korzystaliśmy. O Jezus. Tak, to są wzorki, z których korzystaliśmy dzisiaj. Tak. To jest to. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania rozwiązywać, aby zdali maturę z jak najlepszym wynikiem. Co więcej, zapraszam Was do podsumowania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się bezzwłocznie wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Możecie również skomentować. Zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście, czy na przykład mieliście z czymś problem w ogóle. Możecie napisać, na każdy taki komentarz z chęcią odpiszę. Co więcej, możecie opisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze. Dziękuję serdecznie. Na każdy komentarz postaram się odpisać. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.